Klaudia, ogromne gratulacje. Jak się czujesz jako zwyciężczyni 11. edycji Top Model?
Oj, dalej to jeszcze do mnie nie dociera. Jeszcze mi to troszkę zajmie, zanim to wszystko do mnie dotrze, bo totalnie się tego nie spodziewałam, naprawdę. W życiu bym nie powiedziała, że wygram. Jestem w szoku.
Jesteś też posiadaczką czeku, który chwilowo gdzieś zgubiłaś, ale rozumiem <laughs> emocje, na 100 tysięcy złotych. Czy zastanowiłaś się już może chociaż przez moment, na co przeznaczysz taką gotówkę?
Totalnie o tym nie myślałam, bo się tego nie spodziewałam. Naprawdę. Teraz jak tak zadają mi to pytanie ludzie, to się zaczynam zastanawiać, ale na ten moment zupełnie nie wiem na co. I cieszę się tym, że wygrałam, że mam tą okładkę, a na razie nie myślę o tym, na co wydam pieniądze.
Jak widzisz dalej swoją karierę? No bo jak wiemy, uczestnicy Top Model bardzo często robią karierę nie tylko w modelingu, ale na przykład zostają też influencerami albo bywają na różnego rodzaju eventach, a część z nich skupia się tylko i wyłącznie na pracy właśnie modela czy modelki. Jak ty byś chciała to poprowadzić?
No ja w programie wielokrotnie miałam zarzucane, że będę influencerką bądź aktorką, nie do końca modelką. Te słowa bardzo mnie dotykały w programie do pewnego czasu. Gdzieś po rozmowie z Michałem Pirugiem stwierdziłam, że to wcale nie jest nic złego, jeżeli pójdę inną ścieżką. Też wiem, że właśnie ta wygrana dziewczyna ma dosyć nałożoną presję, żeby była właśnie tą modelką, bo potem jeżeli nie jest, to jest jej zarzucane, że jest influencerką bardziej niż modelką. To mnie dosyć stresowało, jeżeli miałabym wygrać. Oczywiście ja postaram się, żebym poszła w stronę modelingu na pierwszym planie, a potem zobaczymy. Jak mi nie wyjdzie, chociaż wierzę, że wyjdzie, to będę uderzyła w innych kierunkach i to nie jest nic złego.
Rozmawiałaś już z Anią Rubik, która w jednym z odcinków stwierdziła, że ty nie do końca nadajesz się na modelkę.
Tak, porozmawiałyśmy z Anią Rubik, bo mnie w programie oczywiście te słowa zawsze dotykały, więc tak sobie porozmawiałyśmy. I ona też powiedziała mi, że swój charakter i swój potencjał mogę wykorzystać w różnych dziedzinach i w modelingu nie do końca będzie on w pełni wykorzystany, jak właśnie na przykład w influencerstwie, w aktorstwie i w działaniu takim publicznym.
Czy jest jakaś była uczestniczka bądź uczestnik programu Top Model, którą podziwiasz i która być może cię inspiruje?
Chodzi o byłych uczestników. Myślę, że większość uczestników jest takich. Na pewno finalistki <laughs> zawsze mnie w jakiś sposób inspirowały. Nie będę nikogo faworyzować, ale naprawdę jest bardzo dużo uczestniczek, uczestników, którzy działają w modelingu i którzy bardzo mnie inspirują.
No dobrze, Klaudia, to teraz nie byłabym sobą, gdybym nie podpytała trochę o tematy prywatne. Czy twoje serce jest zajęte? Ktoś cię wspierał z widowni?
Pod względem miłosnym, rozumiem. Nie, <laughs> nie. Mam serce wolne i na razie takie jest. <laughs>
<laughs> Rozumiem, że na razie nie poszukujesz drugiej połówki. Czy tak sobie dajesz przestrzeń, że jak się trafi, to będzie fajnie?
Tak, niedawno też wyszłam ze związku i teraz bym chciała sobie dać po prostu przestrzeń, chciałabym się realizować. Jeżeli ktoś trafi się taki, kto będzie mnie w 100% rozumiał i z którym będzie to flow, bo to jest dla mnie najważniejsze, to jak najbardziej <laughs> jestem otwarta.
Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Zakończyliśmy program żywo w TVN Style.
No to trzymamy bardzo mocno kciuki. A kto z jurorów był twoim ulubionym?
Moi drodzy, nasi uczestnicy, nasi jurorzy są do Państwa dyspozycji. Róbcie wywiady, róbcie zdjęcia i tyle.
Nie do końca juror, ale Michał Piruk naprawdę dał mi bardzo dużo wsparcia.
Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o program na żywo, to już jest koniec.
I tak ciężko jest mi powiedzieć, kto najbardziej. Marcin Tyszka, Kasia Sokołowska, potem Dawid Woliński, Asia Krupa.
Jeszcze teraz czas dla fotoreporterów na zdjęcia, szybkie wywiady i już.
Każdy po troszku, tak naprawdę. Każdy dawał mi inne rady i bardzo je sobie cenię.
Dziękuję bardzo szanownej ekipie realizacyjnej. Kawał dobrej roboty. Dziękuję bardzo i tyle.
Super, bardzo ci dziękuję za rozmowę i trzymamy kciuki za rozwój kariery.
Zostawiamy światełko potrzebne na wywiady.
Dziękuję bardzo.